Co film Matrix mówi na temat bliźniaczych płomieni? To drugie nagranie z tej serii, ponieważ w jednym nie udało mi się wszystkiego zawrzeć. Jeżeli poznałeś, poznałaś swój bliźniaczy płomień i jesteś w tym procesie, to oglądając czwartą część Matrixa zauważysz, że ten film mówi w 100% o bliźniaczych płomieniach. Jest on stworzony tak, jakby osoby, które go produkowały, doskonale wiedziały, o co w tym wszystkim chodzi. Pewnie więc w tych dwóch nagraniach nie poruszę wszystkich kwestii dotyczących bliźniaczych płomieni zawartych w Matrixie czwórce, natomiast postaram się omówić jak najwięcej. Sprawa pierwsza to energia. Scena z filmu, w której Neo chce porozmawiać z Trinity po tym, jak wyszedł z Matrixa i przeszkadza im analityk. Jest to scena, w której Trinity zajmuje się motorami wraz ze swoim znajomym. Analityk dokładnie opisuje sytuację Neo i Trinity pod kątem energii zależnie od ich bliskości fizycznej. Wyjaśnia on dokładnie, że jeżeli oni obaj zaczynają ze sobą współpracować, jeżeli łączą swoją energię, to stają się taką wybuchową mieszanką. Mieszanką, która rozwala system, rozwala Matrixa. Ponieważ jednak analitykowi udało się w tej inkarnacji trzymać ich obu z dala od siebie, ale niezbyt daleko, polecam tą scenę obejrzeć, ponieważ tam jest dokładnie wszystko wyjaśnione. Natomiast chodzi w skrócie o to, że i Neo, i Trinity wzdychają do siebie nawzajem, gdzieś siebie nawzajem obserwują, dopóki pozwalają trzymać się z dala od siebie, czyli nie za daleko, nie za blisko i cytuję, po cichu tęsknią za tym, czego nie mają, to system zyskuje energię, czyli po prostu bije rekordy wydajności. Zauważ, gdzie ta energia idzie. Ona nie idzie ani w Neo, ani w Trinity. To jest ich energia, która zamiast iść w ich rozwój, to ona jest rozpryskiwana na boki. A żadne z nich tak naprawdę nie korzysta i żadne z nich nie jest szczęśliwe. W tej samej scenie analityk zwraca uwagę również na inną kwestię. Otóż mówi do Neo, że Trinity jest jego jedynym domem. Chodzi o to, że jedność bliźniaczych płomieni jest ich domem, czyli twoim domem, jeżeli masz swój bliźniaczy płomień takim duchowym, jest twój bliźniaczy płomień, jest jedność z nim. I tak samo jest w drugą stronę. Analityk mówi również, że sam Neo czy sama Trinity to za mało, że w pojedynkę żadne z nich nie ma żadnej szczególnej wartości. Natomiast zmieszane razem jak kwasy i zasady są niebezpieczne. Oczywiście niebezpieczne dla Matrixa. I ostatnia sprawa, sam plakat z Matrixa czwórki. Jest na nim napisane powrót do źródła. Doskonale to opisuje obecną inkarnację, gdzie po prostu zwijamy naszą rzeczywistość i nawiązuje również do bliźniaczych płomieni, ponieważ teraz jest czas właśnie powrotu do jedności.